Tempa nie zwalniają tenisiści stołowi IKS Jeziora Tarnobrzeg. Po świetnych występach w indywidualnych i drużynowych mistrzostwach Polski, z których zawodnicy tarnobrzeskiego klubu przywieźli łącznie aż 14 medali, w tym 6 złotych, niepełnosprawni tenisiści z powodzeniem rywalizują w turniejach ogólnopolskich i międzynarodowych. Medale z pierwszego Grand Prix Polski osób niepełnosprawnych rozegranego w Gorzowie Wielkopolskim przywieźli Paweł Mazuryk i Antoni Biedziuk. Srebrny medal w swojej klasie startowej wywalczył Mazuryk, z kolei na trzeciej lokacie uplasował się Biedziuk. Kilkanaście dni później trzy razy na podium w zawodach weteranów rozgrywanych kolejno w Międzyzdrojach, w Nowej Sarzynie i w Gliwicach staje Janusz Malarz. Najbardziej doświadczony zawodnik IKS Jeziora Tarnobrzeg zwycięża w otwartym Grand Prix Podkarpacia Weteranów, dwukrotnie zaś, czyli w pierwszym Grand Prix Polski Weteranów i drugiej edycji tych zawodów, zajmuje trzecie miejsca. Międzynarodowymi sukcesami pochwalić się może z kolei Paweł Włodyka. Najpierw z hiszpańskiego Protura Włodyka przywozi złoty medal w drużynie i srebrny w turnieju indywidualnym. We Francji zaś zawodnik tarnobrzeskiego IKS-u zdobywa złoto w drużynie i brąz w turnieju indywidualnym. W ten weekend 13 zawodników IKS Jezioro Tarnobrzeg wystartuje w drugim turnieju Grand Prix Polski osób niepełnosprawnych w Gdańsku. Zawody te są jednym z trzech z tego cyklu rozgrywanych w ciągu sezonu i stanowią eliminację do indywidualnych Mistrzostw Polski osób niepełnosprawnych w 2022 roku.